To nie jest jednorazowa sytuacja, ja tak naprawdę dosyć długo się do tego zbierałam.
To jest samoobrona, to nie jest, wie pan, znęcanie się.
Wtedy naprawdę zaczęłam się go bać. Są ludzie, którzy twierdzą, że na moje dowody nie ma dowodów, a to, co widoczne na nagraniu, to jest obezwładnienie agresywnego psa.
Przestań, nie mów tak! Nie możesz tak mówić! Tak nie było, samochód ją uderzył. No bo mnie ugryzał, bym samochód uderzył.
Nagranie powstało 4 marca. Ja wyjechałam do fizjoterapeutki. Nie było mnie przez 2 godziny w domu, po czym po powrocie dostałam telefon, że pies nie żyje, miał wypadek. Znaczy przed powrotem, w drodze powrotnej dostałam, widząc już to nagranie, dostałam telefon, że pies nie żyje, ponieważ miał wypadek. No, pies przeżył, uciekł, udało się ją złapać.
A telefon od kogo?
Od oprawcy.
A długo tu państwo mieszkali razem z tymi psami?
Od października. Znaczy w sumie od końca października, bo niedawno się tutaj przeprowadziliśmy.
Mhm. Ile piesków?
Razem było ich 16, nie licząc szczeniąt.
Husky.
Tak, no głównie husky, bo też kundelki i na nagraniu jest widoczna łajka jakucka. Człowiek widniejący na nagraniu zajmuje się dogoterapią w przedszkolach i z ludźmi niepełnosprawnymi, więc
Mhm. Czyli specjalista.
podobno.
A pani jak długo go zna?
9 lat.
Nie było żadnych wcześniej objawów?
Co ja mam powiedzieć, że były? <laughs> Były.
No prawdę mówić, tak.
Były, były.
Ale co, bił te psy?
Tak, ja też to nie jest jednorazowa sytuacja. Ja tak naprawdę dosyć długo się do tego zbierałam, żeby od niego odejść, więc no
Po 9 latach bycia razem.
w sumie tak.
Ale jak pani go poznała, on już był w tej branży dogoterapii?
Nie, nie, nie. On wziął sobie psa, pierwszego psa, bo ja mu napisałam, że ma wziąć sobie psa i dać mi spokój. <laughs> Więc no, wziął sobie psa, wtedy miał po prostu, nie wiem, czy pretekst, czy ten, ale wcześniej jak się poznaliśmy, on nie miał żadnych zwierząt.
Mhm. A w jakim wieku on jest?
Jest 11 lat starszy ode mnie, więc on ma 39 aktualnie.
39 lat. Czyli już dorosły mężczyzna.
Tak. No,
I to była jego praca, te psy?
Od jakiegoś roku tak.
Jak to wyglądało? Sprzedaż szczeniąt i jakieś pokazy?
Sprzedaż szczeniąt, dogoterapia. Nawet tak.
I normalnie zarejestrowaną hodowlę miał?
Znaczy już teraz nie jest członkiem Związku Kynologicznego, ale był członkiem związku.
A nie jest, bo
No, po tym, co zobaczyli, został wykreślony. Bo ja też chciałam ochronić siebie i dzieci przed publikacją tego nagrania, ale po prostu nie pozostawiono mi już.
wyboru.
Dokładnie.
A dzieci w jakim wieku?
3 i 6 lat. Oboje byli świadkami tego pobicia.
Też pewnie ciężko to przeżyły.
Dokładnie. Starszy syn cały czas przepracowuje to z terapeutką i zresztą młodszy też nie potrafi sobie poradzić z tym. Jak tylko rozmawiamy o Foxy, czyli o tym psie na nagraniu, albo jak tylko jest wspominka jakaś o tym człowieku, no to dzieciaki od razu się uruchamiają i zaczynają wspominać to, co widziały. Teraz cały czas nęka mnie w sumie, pisze mi, że znęcam się nad dziećmi, bo odebrałam im tatę. Także tylko, no nie wiem.
Mhm. A nad panią znęcał się? Tak jak nad tym psem?
Zdarzyło mu się.
Uderzyć?
Tak. Chociaż głównie psychicznie, ale fizycznie też. Dzieci też.
A dlaczego on właściwie tego psa tak mocno bił?
Moja terapeutka stwierdziła, że to była złość skierowana do mnie, ukierunkowana do mnie, ponieważ no, wyżył się po prostu na psie zamiast na mnie, bo tak, nie? Bo mnie nie było w domu, a był zły na mnie, bo dzień wcześniej się pokłóciliśmy i to tak, gdzie odpowiedziałam mu, że ja chcę odejść.
Aha. Aha, powiedziała pani, że chce odejść.
Tak.
A wiedział, że kamery są?
Wiedział, bo je sam założył. Tylko że one nie miały nagrywania takiego, wie pan, stałego. Trzeba było albo siedzieć na kamerach i nagrywać, albo one nie łapały, nie? Więc on myślał, że ja prowadzę i że ja nie będę widziała, co on zrobił. Po tym zdarzeniu on jeszcze mieszkał z nami. Ja też zbierałam się do tego, bardzo długo nie powiem. Też psychicznie musiałam do tego jakby dojrzeć, bo też wiedziałam, że po prostu wszystko spadnie na mnie. Teraz i MOPS, i kurator, wszyscy przyjeżdżają do mnie, nie do niego. Więc no mam jakby tutaj dodatkowe stresory, że tak powiem. No i nagranie było 3 marca, a 1 kwietnia dopiero poszłam na policję, zgłosiłam to wszystko. I po zgłoszeniu dostał natychmiastowy nakaz opuszczenia lokalu i zakaz zbliżania, który później został podtrzymany przez sąd.
Mhm, rozumiem. I on, wie pani, gdzie teraz przebywa?
U swojej matki.
A teraz ile piesków ma pani? Zostały jakieś?
Aktualnie 7, z czego 2 już mają u mnie znaleziony domek, bo no, nie mam po prostu czasu tyle dla nich, ile by potrzebowały.
A to są wspaniałe psy.
Husky wszystko, tak?
Tak, tak, tak. Tutaj jest Hachi i Aura, tam nawet widać. Chociaż może nie, bo śpią.
Ale pani formalnie hodowcą już nie jest.
Nie, ja nie. Ja chciałabym w przyszłym roku ruszyć z hodowlą łajek jakuckich, ale to po prostu muszę wszystko sobie tutaj ogarnąć.
Czyli kocha pani psy?
No, od zawsze.
Tak, bo pani mówiła, że pies nie żyje, on to powiedział dzieciom, czy jak? Czy wypadek miał? W jaki sposób?
Wie pan co, bo tam jeszcze jest jedna część, którą ja usunęłam, żeby on po prostu nie znalazł tego u mnie w telefonie. Było jeszcze, że on wrócił po kij taki gruby do krzesła brazylijskiego, drewniany, po tym jak ją wyniósł do pokoju i poszedł ją uderzać tym kijem i to też dzieci bardzo wspominają, że on Foxy bił kijem. Potem ona straciła przytomność i on ją wyniósł do garażu, ale garażu nie zamknął. Ona się ocknęła i uciekła. A on wtedy myślał, że ona nie żyje i zadzwonił do mnie i powiedział, że ona nie żyje, że jeszcze się, że on ją w ogóle po tym jak miał całą historyjkę ułożoną, no to wtedy naprawdę zaczęłam się go bać, nie? To było 2 minuty, bo ja byłam 2 kilometry od domu, tutaj jak jedzie pan na Koczałę, to jest znak Pietrzykowo, nie? On do mnie zadzwonił i mi powiedział, że ona miała wypadek, ja wróciłam, on mi wszystko opowiedział, jak ją reanimował, jak ją ściągał z ulicy. Po prostu, no, gdybym nie widziała nagrania, to naprawdę bym mu uwierzyła, nie? Zresztą tak, zresztą ja też nagrałam to dyktafonem, co on mówił i wszyscy, którzy słyszeli to nagranie, to mówili też, nie widząc nagrania, po prostu uwierzyli, bo może ten pies miał wypadek, nie?
Że potrącił ją samochód.
Tak miał po prostu wszystko składnie poukładane, że
I Foxy wróciła po prostu?
Foxy biegała tutaj, przyszła do mojego syna starszego, bo do mnie bała się podejść. No i jak pojechaliśmy do weta, no to już wtedy ona praktycznie leżała jak nieżywa, nie? Dopóki ta adrenalina ją tam trzymała, no to jeszcze biegała i w ogóle, ale później już
I nie żyje.
żyje, żyje.
A jak?
Żyje i ma się dobrze, nawet mogę ją panu pokazać.
To zaraz pokażemy, ale jeszcze zanim pani pokaże, jakie obrażenia były?
Głównie głowy, tułowia, miała naderwaną wargę. Ja mam obdukcję całą, bo ja ją zabrałam na obdukcję.
No to może pani.
Miała rentgen czaszki i kręgosłupa, tam na szczęście wszystko było całe, nic nie ten, ale no też właśnie kilka dni czekałam na tą obdukcję, nie? Na te dokumenty, żeby już mi więcej nikt nie powiedział, że nie ma dowodów na moje dowody.
No teraz pani ma aż zanadto tych dowodów, dużo.
<laughs> A mimo wszystko jednak są ludzie, którzy twierdzą, że na moje dowody nie ma dowodów, a to, co widoczne na nagraniu, to jest obezwładnienie agresywnego psa. Chodź, kochanie. Chodź, myszunia, chodź. Daj. Chodź.
No jaki fajny pies.
A już teraz zachowuje się lepiej?
Tak, już nie, ale na początku żaden mężczyzna nie mógł jej dotknąć, ani się zbliżyć, bo...
Nie jest taka przestraszona?
Ale to były takie jego metody wychowawcze. On twierdził, że dopóki pies nie będzie się bał sikać w domu, to będzie sikał w domu, więc no, trzeba było lać psa, żeby nie sikał w domu, gdzie ja mówiłam, że to tak nie działa, a on mimo wszystko to robił.
Ale mówi pani dogoterapeuta, ale on był wykształcony jako dogoterapeuta? Czy samozwańczy?
Tak, on ma uprawnienia dogoterapeuty.
Kto mu je dał?
Pakis.
Co to jest? To jest jakaś szkoła, tak?
Ministerstwo Edukacji coś tam. No w każdym bądź razie to jest z Ministerstwa Edukacji Narodowej, nie? Ma uprawnienia.
Czy szukała pani pomocy u jakiegoś stowarzyszenia?
Tak, u kilku nawet i wszystkie powiedziały, że powinnam się zgłosić do nich przed zgłoszeniem tego na policję. A dopiero w ostatnim miesiącu w sumie poszukałam fundacji, znaczy stowarzyszenia Coexistence, bo było ryzyko takie, że po prostu sąd będzie kazał oddać mi Foxy oprawcy.
A tego pani by nie chciała.
Tak, tego nie chciałam i już mieliśmy poszukane, znaczy no mieliśmy ogarniętą pomoc i w ogóle w razie gdyby jednak sąd wydał takie postanowienie. I od tej pory właśnie Stowarzyszenie Coexistence też objęło rolę oskarżyciela posiłkowego w imieniu Foxy.
Proszę poprosić panią Anię o udostępnienie reszty filmu, gdzie pies po prostu biegał po domu, próbował pogryźć dzieci, gryzł mnie, więc wie pan, w tym momencie, kiedy ja go uderzyłem, to on moją drugą rękę trzymał w pysku, więc wie pan, to jest samoobrona, to nie jest, wie pan, znęcanie się. Poza tym ja od wielu lat pomagam psom, chociażby które zostały u pani Ani, nad którymi pani Ania się pastwi, pozostawiając je na weekend przywiązane do płotu, bez wody, bez niczego. I myślę, że tam by trzeba było zrobić porządek i tymi psami się zająć.
Wie pan, czy tak powinna wyglądać samoobrona przed psem w taki sposób? To się nie bierze dzieci, się nie wychodzi po prostu?
No nie wiem, no da pan sobie, żeby panu rękę ugryzł pies, zobaczymy, czy tam pan tak szybko zareaguje, pomyśli w sytuacji, kiedy pies biega po mieszkaniu i próbuje wszystkich gryźć dookoła.
No ten pies tam na nagraniu ewidentnie leży.
Wie pan, ja zrobiłem, co ja uznałem za słuszne, co uznałem po prostu za stosowne w sytuacji, w której się znalazłem i no musiałem jakoś wyciągnąć tą rękę.
No dobrze, ale ten pies tam leży bezbronny, a pan go po prostu okłada.
On nie leży bezbronny, proszę pana, on leży i trzyma w pysku moją rękę.
No, widzowie to ocenią, bo to będzie dziś w internecie, dzisiaj jeszcze.
Dobrze, wie pan co, sprawa jest w sądzie była, jest na prokuraturze, jest wszystko, wszystkim się wszyscy zajmują, więc cóż ja mam panu więcej powiedzieć. Osoba, która zmanipulowała ten filmik, dodała piękny opis, żeby po prostu wyjść na ofiarę.
No i cóż panu mogę więcej powiedzieć.
Czyli pan generalnie nie przyznaje się do winy.
Słucham?
Nie przyznaje się pan do pobicia tego psa.
No nie rozumiem, dlaczego miałbym się przyznać do czegoś. Ja się mogę przyznać panu do obrony przed psem i obrony dzieci przed psem. Poza tym, jak już chce tak dodawać, to niech doda cały filmik, który zniknął oczywiście. Na prośbę adwokata, który żądał ujawnienia całego filmu. Następnego dnia okazało się, że filmik został skasowany. Oczywiście kto to zrobił? Ja to zrobiłem, więc no ta pani jest jaka jest, ma swoje sprawy, ma swoje problemy. Ja już tu nie będę za dużo na ten temat z panem dyskutował, więc zostawimy to po prostu, myślę, że ludziom, którzy będą wiedzieli, jak to rozstrzygnąć.
Jest pan dogoterapeutą i to jest normalne, jeśli chodzi o nauczanie dogoterapeutów, że jak pies agresywny jest, to trzeba mu po prostu z podwójną mocą oddać?
Nie, wie pan co, jak jest pies agresywny, to się stosuje różne sposoby, tak jak na przykład jest na początku tego filmiku, gdzie niosę tego psa za kłąb. Nie wiem, czy pan widział? Widział pan pewnie tą część.
Przez podwórko, tak.
Tak, więc niosłem psa za kłąb, to jest bardzo normalne, to jest wyciszający sposób, to jest uspokajający dla psa. Niestety ten pies już jest na tyle duży, że nie jest szczeniakiem, więc na długo to nie wystarczyło. Kiedy weszłem z nim do domu, rzucił się na mnie, zaczął mnie gryźć, zresztą tam też widać jak na tym filmiku, jak próbuje złapać mnie dalej rękoma, paszczą, przepraszam, w ręce. Więc no, uderzyłem go, żeby puścił moją rękę, no co mam panu więcej powiedzieć?
No ale ja, wie pan, tego psa głaskałem dzisiaj, on nie wygląda na jakiegoś agresora.
Tak, ale wie pan, teraz może nie wygląda, to były początki, kiedy ten pies do nas trafił. Niech żona opowie sytuację, z jakiej on do nas trafił, jak on się zachowywał na początku. Poza tym żona też i w sądzie nawet przyznała, że ja opatrywałem sobie rany, bo byłem pogryziony przez tego psa, wie pan. Ja jestem właśnie, tak jak pan powiedział, człowiekiem, który bardzo długo pracuje z psami. Nieraz wyciągaliśmy psy, wie pan, z takiego szamba, że były bite, właśnie były więzione gdzieś na łańcuchach, na sznurkach. Jeszcze w kwietniu te psy ze mną jeździły w zaprzęgach. Ja z nimi jeździłem na zawody. Te psy były naprawdę bardzo zadbane. Aktualnie te psy spędzają całe tygodnie u pani Ani na smyczy, po prostu przypięte do płotu. Ja mam na to wszystko zdjęcia, wie pan, dowody. Więc to, co tam pani Ania wyczynia, to jest dopiero karygodne i to jest dopiero znęcanie się nad zwierzętami. Stosuje alienację, stosuje przemoc wobec mnie, wobec dzieci. Jednego dnia, wie pan, dzieci miały jednego dnia ojca, z którym jadły śniadanie, który kładł je spać, z którym robiły obiad wspólnie, z którym pracowały, uczyły się, bawiły się, a drugiego dnia policja go wyniosła. Jak mnie policja wyprowadzała, wie pan, to dzieci płakały, że mama kłamie i że tata nic im nie zrobił. A więc w sądzie nie było żadnych dowodów na to, żebym ja się nad kimkolwiek znęcał. Przez 8 lat prawie związku z panią Anią nie było żadnych interwencji policji. W sumie była jedna w stosunku do jej próby samobójczej. Tak jak wspomniałem, ma depresję, miała z tym problem przez cały związek. Myślałem, że uda się to uratować. Nie udało się.
Ja już też nie mogłem dłużej moim kosztem po prostu być z tą kobietą, wie pan. I też nie chciałem dawać dzieciom takiego przykładu, że tata na siłę będzie z kimś, kto go po prostu gnębi, poniża i dlatego się rozstaliśmy. No niestety pani Ania nie umie tego przeżyć, nie umie rozstać się w zgodzie, robi to, co robi. No bardzo mi przykro, co mam zrobić. Cała akcja trwała około od 8 do prawie 12. Pani Ania przez ten czas nakłamała, że jedzie do lekarza. W tym czasie stała 200 metrów od domu i nagrywała wszystko na telefonie w monitoringu, czekając, aż coś się wydarzy.
Mhm.
Zamiast przyjechać, pomóc po prostu w sytuacji, która była ciężka, ludzie przychodzili z cmentarza, po prostu skarżyli się, bo ten pies na nich tam szczekał, próbował ich ugryźć. Po ulicy jeździły samochody, więc co chwilę dostawałem jakieś skargi. Opiekowałem się w tym czasie dwójką dzieci, sprzątałem mieszkanie i robiłem co mogłem. Wie pan, ja wyszedłem, złapałem tego psa no i działo się, co się działo. No. Ona była zabrana z takiego domu, gdzie była więziona po prostu na strychu. Dokładnie więziona, bo ja byłem pierwszym człowiekiem obcym prócz hodowcy, który ją zobaczył. Pomieszczenie było takie, wie pan, 2 na 4 może coś takiego, nawet nie 2 na 2, coś takiego. Były rozsypane trociny, ten pies w swoich żygach, w swoich gównach siedział, więc był w tragicznym stanie. Ja go po prostu zabrałem od tego hodowcy z litości, że tak powiem.
Mhm.
I on miał po prostu lęki, wie pan, to było coś takiego, że kiedy się go łapało, kiedy się go próbowało, nie wiem, wziąć do domu, gdzieś coś po prostu z nim zrobić, to on się paraliżował, kładł się sztywny albo atakował i gryzł. Zamknijcie mnie do więzienia, ale według mnie ja broniłem dzieci i broniłem domu. To, co zrobiła miesiąc później moja żona w akcie zemsty za to, że po prostu nie dałem sobą pomiatać i poniżać się, to jest po prostu żałosne i poniżej pasa.
Mhm.
Poza tym sprawa jest w sądzie i nie miała prawa tego udostępniać medialnie i robić z tego takiego czegoś szok. To jest bardzo typowe u kobiet, że reagują w taki emocjonalny, bardzo chamski wręcz sposób, więc to, co robi, to jest po prostu książkowy przykład tego.
Przecież widać, co się dzieje na nagraniu, widać, że ten pies nie jest agresywny, tylko po prostu on go wlecze. A fakt tłumaczenia, że pies go pogryzł, no to tak, jako samoobronę, no to ugryzła go raz w palec, przez co miał rozcięte, ale nawet na szycie z tym nie pojechał na dobrą sprawę, więc no co to było za rozcięcie.